Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojego wyzwania Słodko-Gorzkie Życie. I słuchajcie, Zoe sobie tutaj dosypia, ja jeszcze tutaj może, czekajcie, ona ma do pracy za 3 godziny, a jej potrzeby w sumie zabawa i jedzonko tylko. Ja sobie tutaj dwa simowe dni z naszą Zoe przegrałam. I tak, nie dodałam tutaj szafki, bo zapomniałam. Ale ogólnie chcę tą kuchnię ogarnąć tak tutaj porządniej, może myślę, że na przyszły odcinek zobaczymy. Słuchajcie, przez te dwa simowe dni tutaj wyleczyłam 2 na 3 pacjentów, tak jak Wam mówiłam w poprzednim odcinku, że tak zrobię, tak też właśnie zrobiłam. To ogólnie... O, nadzierga. To ogólnie, słuchajcie, nie jest trudne. Tam większość tych pacjentów, co tam już czeka, to oni już mają tą diagnozę, wystarczy im tylko po prostu podać leki. Także nawet miałam okazję zrobić trzeciego pacjenta, ale no powiedziałam, że zrobię to z Wami i słowa, słuchajcie, dotrzymuję. Jeżeli chodzi o to, że simowie kradną. Ktoś mi gdzieś na live'ie teraz napisał, jak robiłam live'y z nowego dodatku, z śnieżnej eskapady, że właśnie ponoć oni to naprawili, że simowie nie kradną. No i weszłam sobie tutaj właśnie specjalnie, żeby zobaczyć, ale kradną. I słuchajcie, ukradł nam chyba nasz Antoni nawet znowu tutaj tą komodę i całą jej zawartość. O Jezus, ona mi tu zostawia te brudne rzeczy. Także no, średnio, średnio. I wgrałam moda, czekajcie, wgrałam moda na to właśnie, żeby simowie nie kradli. Są dwie wersje chyba, że simowie nie mogą nic ukraść i że mogą ukraść jakby zabawki dla zwierząt. Tak coś czytałam, ale kurczę, nie pamiętam, którego ja zainstalowałam. Mam nadzieję, że tego, że nie mogą ukraść nic. Chociaż my i tak zabawek chyba nie mamy. W ogóle denerwuje mnie, wiecie, ta rumba, bo ona cały czas jak wyjeżdża tutaj na dwór, a cały czas wyjeżdża, to ona się psuje. I co wam jeszcze chciałam mówić? Tak, zmniejszyłam prawdopodobieństwo ciąży przy zwykłym barabara na 0. Tutaj chciałabym właśnie w tej rozgrywce, żeby to było na 0, no bo słuchajcie, to jest jednak wyzwanie, w którym jest jakby wszystko zaplanowane i nie chciałabym tutaj jakichś niespodzianek. Zostaw już tego kota i chodź tutaj ogarnąć te rośliny. I dałam, słuchajcie, dałam z nowego dodatku tutaj po pierwsze lampeczkę, po drugie jakiegoś tam kwiatka, bonsai i dałam tutaj to, że muszą nosić papcie, gdy są w domku. Tam w tym dodatku, jak nagrywaliśmy na live, to było, że właśnie bez butów mają chodzić, a tutaj sobie zrobiłam, żeby właśnie zakładali papcie, wiecie, tak polsko, domowo.
Będzie miała paputki, ale widzę, że ona tutaj nawet jak do szklarni wchodzi, to jest traktowane jako taki dom, no pomieszczenie po prostu i ona te papcie zakłada. No dobra, słuchajcie, przez te, właśnie dzisiaj jest trzeci dzień, od kiedy ja tutaj sobie gram, no i mamy mnóstwo rzeczy do sprzedania. Coś widzę, że mi się jakieś lagi znowu robią, ale dobra, no sprzedamy sobie to wszystko, to nam na pewno starczy <clears throat> na nową kuchnię. Chciałabym, żeby ona w ogóle trochę pomówiła do tych roślin. Tutaj widzę, że trzeba podlać teren. To idź najpierw może podlej ten teren, żebyśmy nie zapomnieli o tym. Bo pamiętajcie, że musimy mieć te rośliny też jakby ich poziom na najwyższym poziomie. Nie wiem, czy nam się to uda, ale mamy nadzieję, że tak. A to sobie wyślemy do rady. Tak. A, już pracka, dobra, no to słuchajcie, lecimy do pracy, wyleczymy sobie jednego pacjenta jeszcze, zajmiemy się tam resztą, no i zobaczymy. Chciałabym, żeby był już ten awans, chciałabym się spotkać znowu z Harrym, ale ogólnie ciężka, ciężka sprawa z nim jest, słuchajcie, ciężka sprawa. Okej, jesteśmy. Tutaj już mamy, słuchajcie, pacjentów właśnie z tym czerwonym serduszkiem i tutaj wystarczy właśnie tylko podać albo lekarstwo, albo szczepionkę na lamią grypę, także to sobie tutaj zrobimy. O, może jakbyśmy się postarali, to byśmy mieli awans. Czy tutaj u tego pana możemy go jeszcze jakoś zbadać? Tak nie bardzo. Pościelić łóżko też tak nie bardzo, ale my tutaj wyleczymy tą panią, więc ona sobie pójdzie i będziemy mogli po niej pościelić łóżko. Weź ja ją... Ojej, szczepionka pani chyba się trochę boi. Zmienimy jej strój na ten, co ja jej tutaj zrobiłam do szpitala. O, takie kropki miała. Okej, i pościel łóżko, jak pani sobie już pójdzie. Dobra, to nam się zaliczy i musimy, aha, ćwiczyć analizowanie. To dobra, chodź tutaj ćwiczyć analizowanie i potem pójdziemy sobie po jakiegoś pacjenta go tutaj przyjąć na kozetkę, żebyśmy właśnie mogli wykonać jej to próbki, pobranie i zajrzenie do uszu. Trzeci poziom logiki. O, i znowu musimy pościelić łóżko. Ale okej, najpierw chodźmy po tego... Oj, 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 nie ma pacjentów. Oj, nie ma pacjentów, słuchajcie. A czy tutaj jest? Ale to jest też pan tutaj już zdiagnozowany. Ajajaj. Ajajaj, no i co to teraz? No i co ja mam teraz <laughs> zrobić? Ale tutaj nam się zaliczyło, prawda? Prawda. Nawet nie mamy jak pościelić łóżka.
Tutaj ten pan do góry siedzi. Tutaj byśmy mogli, ale musielibyśmy go jakoś stąd sprowadzić. Aj. No dobra, słuchajcie, może jeszcze ktoś tutaj się pojawi. Ale kurde, tak spokojnie. O, jest pan Markus. Nie, Dominik, dobra. No chodź. Sorki, musiałam wyciszyć Discorda, <laughs> bo chyba wam pikało. Nie wiem, czy to się też wam nagrywa, czy nie, ale wolałam go wyłączyć. Także ona sobie tam ćwiczy to analizowanie, ale ona już tego nie musi robić. Aha, jakiś mamy nowy pierwiastek. Ej, no i co? Tutaj może tego pana przy okazji wyleczymy, jak już nie mamy co robić. Dziwne, dziwne, że tutaj nie ma tych pacjentów. Oj, są, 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 są. Chodź, tutaj pani jest chyba w ciąży, to ją weźmiemy na kozetkę. Przyjmij pacjenta na kozetkę, okej. I wiecie co? Była u nas ta Hilda, która jest w ciąży i ona, słuchajcie, ma inne nazwisko. Ona chyba wyszła za mąż. Może ją kiedyś poszukamy i zobaczymy, gdzie ona tam, słuchajcie, mieszka i z kim. Chodź tutaj pościelisz łóżko, zanim ktoś ci się położy, a przynajmniej zaliczy ci się to. I mamy do badania uszy i próbkę. Także proszę cię bardzo. I mamy porozmawiać z pacjentem. Oczywiście, masz rachunki do zapłacenia. Ojej, zapomniałam. Rozmawiaj o pochmurnej pogodzie. Dobrze, dobrze, ja zaraz zapłacę, jak wrócimy do domu te rachunki. Rozmawiaj o ogólnym stanie zdrowia. Dobrze. Możemy już w ogóle wysyłać pacjentów na rentgen. Zajrzyj do oczu. Okej. Do oczu. Już się robi. Zobaczymy, czy jakieś interakcje jeszcze z pacjentem będziemy mieć do zrobienia. Prześwietl ciało pacjenta. Okej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o nowy dodatek tutaj właśnie w tej serii, na razie nie będę się wybierać tutaj z Zoe, może słuchajcie później, jak ona z tym Harrym już będzie. Także może dopiero wtedy się wybierzemy. Teraz jesteśmy właśnie i na live'ach, i w wyzwaniu Jestem Kochankiem, także no nie chcę tego robić w każdej serii, bo to by było nudne robić cały czas właśnie w każdej serii to samo. Widzę, że mamy tablicę pełną powiadomień, także weźmiemy sobie to tutaj, usuniemy i ja bym chciała, żebyś prześwietl pacjenta aparatem rentgenowskim. Nie, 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 nie paczka, <laughs> nie pozowanie. Tutaj skieruj na badanie rentgenowskie. Nie wiem, czy to dobrze zaznaczam.
Weź, skieruj jeszcze raz. Nie, ja jej już chyba nie mogę, bo ona już jest jakby przejęta przez lekarza. Analizuj próbkę tutaj. No, jeszcze nam zostało pół dnia, kochani, także mam nadzieję, że uda nam się wbić do końca tutaj to wszystko. Potem tutaj możesz sobie analizować dane medyczne chyba, tak? Nie, naukowe, tak, artykuły medyczne. Tu chyba, ok. Dobra, zarejestruj wyniki analizy próbki chyba na komputerze, tak. Blablabla, trochę mi się język plącze. Jaki, zobaczcie, jaki ziomek, ale fajne to. <laughs> Spróbuj zwędzić. Ej, moglibyśmy zwędzić. O, zrób zastrzyk pacjentowi, kurde. Ale chodź, przyjmiemy sobie już kogoś innego, może na przykład tutaj tą panią i od razu skierujemy ją na badania rentgenowskie. Kurde, język mój dzisiaj coś nie umiem gadać. Ojej, jej się chce siku jeszcze. Ona pójdzie może na ten rentgen i wtedy zobaczymy, to znaczy pójdziemy do kibelka wysikać się. No, ty idziesz razem z nią, chyba powinnaś przynajmniej. Okej, okej. Fotkę zrobię na pamiątkę. No, okej, chyba prześwietlanko się kończy. My chyba pójdziemy sobie wysikać się. Już nie pamiętam, który to był. Tu jest damski kibelek. Proszę cię bardzo. Do kibelka. Pani poczeka na kozetce i przyjdziemy jej tutaj zrobić. Nie wiem, czy będę mogła jeszcze jej zajrzeć do uszu? Chyba tak. Tak, zajrzyj jej do uszu. Wiecie co, w razie czego zostaniemy trochę dłużej w pracy, ale myślę, że nie będzie potrzeby. Mam przynajmniej nadzieję. Aj, dobra, nie myj już rąk. Wiem, że to jest niehigieniczne, <laughs> ale <laughs> trudno. Ej, temperaturę jej mierzysz? Miałaś jej pobrać do uszu, to się nie zaliczyło. Dalej. Czy ja muszę przedłużyć ten czas? Dobra, zostań dłużej, już przedłużam, bo przeświet ciało. Chodź, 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 chodź. Wiem, że jesteś zmęczona. Jeszcze chciałam się, żebyś z Harrym się spotkała. On nas w ogóle dzwonił i zapraszał nas do siebie do domu, ale ona już była tak wykończona po pracy, że no nie było szans na to, żeby poszła. Okej, nie, nie, nie.
Nie mogę jej jeszcze leczyć. Zajrzyj do oczu. A już jesteśmy i tak na złoto, więc okej, dobra. Ale poczekamy sobie tutaj do końca dnia, gdzie tu jest jakieś coś do jedzenia. O, tutaj nawet by można wstawić teraz z tego nowego dodatku te automaty. Kup przekąskę, może kanapkę z bekonem sobie zjesz, co? Na szybko. Nie, kurde, miałaś tego nie robić, aj. Babka tam tańczy w tym aparacie <laughs> rentgenowskim, kurde. Świrusy normalnie, świrusy, okej. Zjemy sobie kanapkę. No i co? Aha, i miałam posprzedawać to wszystko tutaj. Widzę, że <clears throat> w ogóle mamy dużo pierwiastków, kurczę blaszka. Zobaczcie, ile my mamy tych pierwiastków. To też posprzedaję tutaj. Fajnie. O, ale hajsu nam wpadło. Zobaczcie, mamy ponad 3000. Super. Tak, już nasz dzień pracy się kończy. Zanim my będziemy w domu, to pewnie będzie po 18. Z naszym Harem, jak my tutaj, no średnio, a awans? Tak, powinien być awans, będziemy na 4. poziomie, od 5 możemy się oświadczać. No ale on nawet, słuchajcie, nie jest chyba naszym chłopakiem, z tego co pamiętam. No nie, no nie jest. A czy jutro idziemy do pracy? Tak, idziemy. No my jesteśmy z Zoe strasznie zapracowane, także ciężko coś tutaj ogarnąć. Mamy awans. Zoe awansowała i teraz będzie pracować jako technik medyczna. Zoe będzie teraz zarabiać bla bla, otrzymuje bonusy, nowe ubrania, lampa chirurgiczna pokonaj ciemność, bieżnie medyczne mogą być teraz używane do badania pacjentów. O! Okej, czyli teraz w pracy mamy z powodzeniem zdiagnozuj i wylecz pacjenta. Dobrze, i chce nam się spać ku. No i słuchajcie, tak, po pierwsze zapłacimy rachunki, opłać rachunki i weź pocztę, bo tam mogą być jeszcze jakieś może pierwiastki. Jeszcze chciałam tego wysłać tutaj, bo nam się chyba nie udało wyślij do rady. Co, nie ma nic jednak? Dobra, zapłaciła te rachunki i wyślij ten kryształ do rady. I teraz sobie pójdę zobaczyć tutaj z nią, czy coś nam się tutaj powtarza, czy możemy... To nam się chyba powtarza, tak? Okej, to od razu sprzedaję za 15. To nam tu weszło, to chyba... To nie, to sprzedaję... O, za 80, a to? Okej, to nam też raz, dwa, trzy, cztery, pięć pierwiastków tutaj mamy, super. Okej, czyli co będziemy robić, kochani? Myślę, że ja sobie tutaj z nią przegram. Niech ona tutaj mi tylko jeszcze zrobi pranie. Przegram z nią do rana, wyślę ją rano. Wyślę ją do pracy i w pojedynkę i wrócę do Was po pracy i umówimy się może gdzieś z tym Harem. Zaprosimy go może tutaj do domu. Zobaczymy, czy coś nam wyjdzie, czy znowu będzie lipa.
O, znowu dzwoni, zobaczcie, zastanawia się, czy zechcesz przyjść na chwilę do jego domu. Dobra, kochani, chodźcie, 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 ale aj, to nie działa. Mech, faktycznie, oni jeszcze tego nie naprawili, serio? Okej, kochani, nasza Zoe wróciła z pracy, zarobiła 392 simoleony. No i tak, i ona musi skorzystać już tutaj pranie rano z nią rozwiesiłam i dostaliśmy pocztę, czyli pierwiastek, ale to już chyba go ma. O Jezus, ile ty masz tutaj znowu tych ubrań, aj. Czy ten pierwiastek, tak, już go mamy, więc sprzedajemy po dychu, po dychu sprzedajemy, kochani. No i tak, i słuchajcie, wybierzemy się z naszym Harrym. Myślę, że na jakąś kolację, bo ja widzę, że ona jest tutaj głodna i brakuje jej zabawy. Mamy do zebrania plon, ale zrobimy to później, jak właśnie wrócimy z kolacji. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy znowu nam się będą wszędzie bić i robić jakieś afery życiowe, czy nie. Dobra, chodźmy tutaj, zobaczymy, czy jest jakaś restauracja. Tutaj widzę jakąś restaurację, także możemy sobie tutaj przyjść. Jest jakaś tutaj siłownia nawet, też moglibyśmy się kiedyś wybrać. Jak ona osiągnie ten 5. poziom kariery, chciałabym się wybrać z nią i z dziewczynami właśnie też do granitowych kaskad na urlop, bo dawno nie byłam w granitowych kaskadach. Ostatnio byliśmy w Sulani w luźnej rozgrywce. Teraz wiadomo jest ta śnieżna eskapada, ale chciałabym właśnie teraz wybrać się pod namioty. Na przykład też są fajne właśnie namioty z tego dodatku śnieżna eskapada i fajne rzeczy, które myślę, że też moglibyśmy wykorzystać. O, jak to jest ładnie, taka chyba rybna restauracja, <laughs> słuchajcie, opowiedz mu porywającą historię. Ja jestem ciekawa, jak to nam dzisiaj pójdzie. Ja naprawdę chciałabym, żeby on dzisiaj został naszym facetem, ale ona jest spięta cały czas. Weź go może... Może coś, jakiś dowcip na sam początek powiedz? Bo jak na razie to jesteś spięta totalnie, bo potrzebujesz rozrywki. No to kochana, dalej, weź może tutaj ożywioną rozmowę z nim zrób. Może będziesz szczęśliwsza. Czy my tutaj mamy z nim? Nie, nie mamy z nim nic. Okej, a jakbyśmy to z siebie wyrzucili, czekajcie, to było w przyjaznych chyba. Narzekaj na problemy, dobra. Niech im się trochę, niech sobie pogadają. Porób mu zabawne miny, a my się Wow, jak tu jest pięknie. Podoba mi się tutaj, zobaczcie, tutaj, tutaj, tutaj. Tu jest już kuchnia. Ej, ale to my tu byliśmy tutaj wtedy, tak, ale to, a, bo my byliśmy na dworze tutaj z Hildą i z... Czekajcie, z Zeldą. A do góry? Do góry co jest? A, do góry jest takie coś. Ej, to chodźcie, pogracie sobie może najpierw piłkarzy, albo rzucimy mu wyzwanie. Co wy na to? Rzućmy wyzwanie Simowi Harry. Zobaczymy, kto wygra.
No i przynajmniej fajnie jest właśnie, że są te piłkarzyki i inne rzeczy, że możemy tylko, wiecie, że nie jest tylko jakby z podstawki gry, na takie, bo ja mam save'a, jak wiecie, nie? Bo mnie denerwują te parcele, gdzie tylko właśnie jest podstawka z podstawki gry, te wszystkie różności. Dobra, słuchajcie, ja tutaj chciałam zrobić foteczkę tego miejsca. Myślę, że mi się przyda na miniaturkę, tylko niech ten facet wejdzie do... O Jezus, teraz będą mi tu łazić. Dobra, robię dalej fotki, oni grają sobie. Jak na razie nasza Zoe podskakuje. <laughs> Harry się wkurza. Czy im idą jakieś plusy, albo minusy, albo cośkolwiek? A to można obejrzeć albo zwędzić. Super. Czy ty będziesz już trochę bardziej zadowolona po tych piłkarzykach? Łe, nie idzie Harry'emu. Nasza Zoe jest lepsza chyba. Które są twoje? Niebieskie, Zoe, dawaj. Chociaż jak on się wkurzy, że przegra, to może nie będzie chciał potem być naszym chłopakiem czy coś. Już jesteś pogodna, więc fajnie, fajnie. Jak skończycie gadać, znaczy grać, to możecie sobie pocałować się. Możesz go pocałować? Nieporadnie pocałuj. Podobno pracujesz... Dobra, tam. Odpuszczamy na razie te zdolności magiczne. Już jesteśmy dobre w magii, więc teraz staramy się jakoś naprawić swoje życie uczuciowe. Już jest 20 w ogóle, ona już zaraz będzie śpiąca. Strasznie szybko leci ten czas w tych Simsach, a jeszcze chciałabym, żeby oni sobie zjedli. W ogóle bardzo mi się podoba Zoe w tym stroju. Dałam jej jeden taki nowy, ale to może później Wam pokażę, jak będzie okazja, bo już wiecie, aha, i dałam jej jeden z zimowy, <laughs> zimowy płaszczyk jej dałam z tego nowego dodatku. Dobra, skończcie grać. Ten taki czarny z tą białą panterką. Myślę, że do Zoe tutaj fajnie pasuje. Czy będziecie się całować? Tak. Dobra, oczywiście fotka być musi. Taka wiecie, o, przyczajony tygrys, nie? Ukryty lew, okej, okej. I czy my możemy już mu... Ona jest znowu nie swoja, bo jakiś burdel jest. Oh my gosh. Ale co tu jest niby brudno? Chodź, zamówimy sobie może stolik. Zamówmy sobie tutaj stolik, chociaż chciałam w środku, ale tu wszystko jest zajęte. Szkoda, szkoda. Tutaj rodzinka sobie siedzi. Ale dobra, jest ładna pogoda, jest cieplutko, także możemy sobie posiedzieć tutaj. O, ty tam jeszcze z nim gadasz. No dobra. Co tutaj jest? Miłe towarzystwo. Czekajcie, ja sobie przeczytam to. Poświęcenie czasu innemu simowi może być powodem do radości. No pewnie, że tak. Dobra, i zamówimy sobie jakąś rybcię. Według naszej Zoe tutaj jest brudno, także kurczę, niedobrze. A usiądź razem zrób, usiądź razem. Czy ja tutaj jak taki przyczajony tygrys będę mogła Wam porobić fotki? A gdzie jest Zoe?
No. Dobra, jest. Okej, słuchajcie, mamy dobre miejsce do obserwowania. Ona jest flirciarska. Weź, zobacz, czy możesz go poprosić o... Żałosna gadka na podryw, a ona śpi w ogóle, super. Zamów do stolika. Pewnie nie będzie mogła go... Morski rozprysk dajmy. A jest jakieś właśnie coś takiego miłosnego? Nope. Dobra, to rozprysk morski i... Czy są tutaj ryby? Myślę, że skoro tak, rybna restauracja, to zjemy sobie smażoną pstrąg w sosie nie, coś tam. <laughs> Okej, ale wydaje mi się, że ona nie może tutaj go poprosić o nic, bo właśnie, bo siedzą, ale okej. Opowiedz dowcip o jakichś tam profesorach czy kimś. Będziemy teraz zamawiać jedzenie. Mam nadzieję, że przyjdzie w miarę szybko. O, się rozświetliło, super. Co ty mu tam... Aha, ty mu ten dowcip opowiadasz. <laughs> No, powiem Ci, że koń by się uśmiał normalnie. Przyjazne, niech sobie tutaj pogadają. Mogą sobie też ogólnie pogadać po pracy, no bo słuchajcie, pracują w tym samym miejscu, więc super. Tutaj w ogóle mamy jakieś wspomnienie już z naszym Harrym. Czas spędzany coraz bliżej siebie. Zoe docenia to, że Harry poświęca jej czas. Wspólnie spędzone chwile zbliżają ich do siebie. Okej, a weźcie tutaj, podejdźcie na chwilę, bo chciałabym zobaczyć, czy jak wstaniecie, to macie opcję, że możesz go poprosić o... weź go pocałuj, o chodzenie. O Jezus, jest znowu nieswoja. A co tutaj jest niby takiego brudnego, Zoe? Zojaczku nasz.
Nas Narkalif.
Dobra, już jest flirciarska, ale ona jest zmienna. Ja pierdykam. Trwornie, o, wyznaj mu zauroczenie, a nie może już nie. Oj, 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 weź mu, wyznaj to zauroczenie. Nie rozmawiaj z nim, tylko gadaj tam o zauroczeniu. Dobra, nie mam tego, żeby został naszym chłopakiem. Słuchajcie, nie wiem, no przecież mamy dosyć spore, te w połowie mamy to różowe. O, teraz jest fajny widok, jak podniosłam te ściany. No dobra, jedz Zoe, jedz Zojaczku. Teraz mam nadzieję mówić Zojaczek. I myślę, słuchajcie, że czy możemy go zaprosić na noc? Weź żałosną gadkę na podryw. No dobra, ale jemu się podoba. Bezskutecznie flirtuj, weź mu poślij pocałunek. Aj, lękliwie o, jest! Poproś o zostanie chłopakiem, tak!
Tak, czy on się zgodzi, słuchajcie, czy on się zgodzi? Łaj, czekaj, stop, chyba się zgodził, poskaczę. <laughs> Tak, jest, udało się. Okej, chcę tutaj teraz przeczytać. Czuję się ważna, nic tak nie wzmacnia pewności siebie, jak mówienie innym, co mają robić. O kurde. Miłe towarzystwo, nowy partner, nowy związek to radosne wydarzenie w życiu każdego sima. No, pierwszy i ostatni Zoe. No możemy go zaprosić na noc? O, zaprosić na noc. O. <laughs> Okej.
Survivor. Listen, Wabana. And Rengla.
No to co? Idziesz do nas na chatę, będziemy se spać i może obejrzymy jakiś film. Nocleg u Ciebie brzmi świetnie, więc zbieraj manatki i lecimy. Ej, nie zapłaciliśmy, kurde, blaszka i w ogóle nie ma tego, nie ma Harry'ego. No przecież miał przyjść do nas, a już jest po północy, to on nie przyjdzie, kurde, blaszka, no. No, śpi, przecież miał przyjść do nas na noc, sorry. <laughs> Okej, weź, zbierz może jeszcze ten plon i będziemy też szły spać z naszą Zoe. O, Zoe ma wkrótce urodziny. Aj, na następny dzień, czyli w kolejnym odcinku Zoe ma urodziny. I to może byśmy pojechali z okazji jej urodzin do tych granitowych kaskad. Byśmy sobie wzięli wolne. Zobaczmy, jak my tutaj... No idealnie, słuchajcie, byśmy wzięli wolne na piątek i byśmy mieli piątek, sobotę i niedzielę wolną. No, słuchajcie, kochani, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Weź jeszcze tylko tutaj zrób to. I pogłaszcz koteczka, żeby nam nie zwiał. Słuchajcie, my tutaj kotkiem się chyba bardzo dobrze opiekujemy, bo ona chyba jeszcze nigdy nie uciekł, co nie? Ona już w ogóle będzie miała urodziny, będzie dorosła i trzeba by się było brać za dzieciaki i w ogóle, a tak nam opornie tutaj idzie. Chociaż, kochani, dzisiaj, czekaj, czekajcie, stop. Harry został naszym facetem. Słuchajcie, po następnym awansie będziemy mogli już tworzyć zaręczyny. Więc, kochani, no myślę, że jakoś to idzie. Ktoś mi ostatnio napisał komentarz, że szybko idzie ta seria. Ale mi się wydaje, że właśnie tak akurat, bo nie jest to tak jakoś przedłużane, tak jak w Ari, że jest tyle odcinków, a my cały czas gramy jednym pokoleniem. A tak jakoś to mam nadzieję, że idzie tak jakoś w miarę okej, że Wam się to tempo podoba. No, więc kochani, już tutaj będę sobie kończyć. Taki jeden simowy dzień sobie tutaj na odcinku przegraliśmy. Dostaliśmy awans, Harry został naszym chłopakiem. No i w planach są urodziny w granitowych kaskadach z dziewczynami, z samymi dziewczynami, kochani, nie bierzemy facetów, pojedziemy z babeczkami. Jeżeli macie ochotę dodać właśnie jakichś simów lub simki, to tutaj Wam pewnie gdzieś wyskoczy Hashtag, pod jakim udostępniać sima albo simka i na pewno będzie też w opisie filmu. A ja się już będę z Wami żegnać. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Pozostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia i pa pa!